Dzisiaj opowiem Wam o kolejnej ciekawej wystawie, którą niedawno miałam okazję oglądać w Paryżu. Mowa tutaj o wystawie zatytułowanej Matisse Cahiers d'art przełom lat 30., która wystawiana jest do 29 maja w Musée d'Orangerie. Cahiers d'art. Co się kryje pod tą nazwą? Jest to magazyn sztuki, który od wielu lat wydawany jest we Francji. I tak w latach 20. i 30. systematycznie ukazywały się publikacje na temat twórczości artystycznej Matisse'a. Choć nie tylko, bo tuż obok pojawiali się inni współcześni mu artyści, tacy jak chociażby Miro, Kandyński, Mondrian, Braque i oczywiście Picasso, z którym Matisse rywalizował również na kartach magazynu. Tak więc wystawę zwiedzamy, oglądając umieszczone w gablotach w sposób chronologiczny, począwszy od końca lat 20., pisma ze stronicami, na których widnieją artykuły i zdjęcia dzieł Matisse'a, jednocześnie podziwiając je w realu. To tym bardziej ekscytujące, gdy zdamy sobie sprawę, że minęło niemal 100 lat od ich publikacji. Na wystawie bardzo dużo prac pochodzi z Muzeum Matisse'a w Nicei, a także ze Stanów Zjednoczonych, ponieważ wystawa została zorganizowana przy współpracy z Muzeum Sztuk Pięknych w Filadelfii. Warto dodać, że znalazło się na niej wiele prac, które rzadko albo w ogóle wcześniej nie były prezentowane we Francji.
Na wystawie była też salka nawiązująca do wyprawy Matisse'a na Tahiti, gdzie wyruszył w 1930 roku i przebywał przez kilka miesięcy, a także oddzielna nawiązująca do powstania wielkiej dekoracji ściennej La Danse dla Fundacji Barnesa w Filadelfii, nad którą Matisse rozpoczął pracę w Nicei w 1931 roku. Jest też ciekawy powód, dlaczego wystawa miała miejsce właśnie w Musée d'Orangerie.
Nie wiem, czy wiecie, że kolekcja stała Muzeum d'Orangerie należała kiedyś do kolekcjonera Paula Guillaume'a, który w 1930 roku posiadał w swojej kolekcji 25 dzieł Matisse'a, a wiele innych przewinęło się wówczas przez jego galerię. Ponadto kolekcjoner bardzo lubił twórczość Matisse'a, był on jednym z jego ulubionych artystów, tuż obok Picassa, Modiglianiego i Rousseau.
I na koniec mała ciekawostka. Czy wiecie, kto był w tamtych czasach jednym z największych miłośników i kolekcjonerów dzieł Matisse'a? A więc był to Sergiej Szczukin, bogaty przemysłowiec rosyjski. W jego zbiorach znalazło się w swoim czasie około 40 dzieł Matisse'a, które uznawane są za najbardziej reprezentatywne i wartościowe w całym jego dorobku artystycznym.